Cześć, siemano, powiem wam, że dzisiaj miałem paczkę na policję. No i tak z przyzwyczajenia jechałem bez pasów. Wiem, że nie wolno jeździć bez pasów, trzeba się zapinać. E, najbardziej krzywdę sobie możemy zrobić. No ale tak jeżdżę, czasem się zapomnę, jak wiecie, jak jest od adresu do adresu, to nie przypinam tych pasów co chwileczkę, tylko no staram się, jak wyjadę gdzieś dalej. No ale zapomniałem się, podjechałem na policję z tą paczką. No i widzą mnie, widzą mnie, stoją przed posterunkiem i pokazują na pasy. A ja pokazuję na paczkę, bo mała paczka była do nich. No i wychodzę. No i pytają się, gdzie te pasy, dlaczego pasów nie zapinam. A powiedziałem, że tu przed chwilą miałem adres bliziutko i nie zdążyłem ich jeszcze zapiąć. A oczywiście bajeczka każdego kuriera, jeśli kiedyś gdzieś ich złapie policja i zapyta o pasy, chociaż to jest rzadkością, ja to miałem teraz tylko dlatego, że miałem właśnie paczkę na policji, tak mnie nigdy nie zaczepiają, że tych pasów nie mam. Dla własnego bezpieczeństwa zawsze trzeba mieć pasy, pamiętajcie. Nie patrzcie na tych kurierów, co jeżdżą bez. No i mówią, że po prostu, żeby uważać z tymi pasami, bo następnym razem może być mandat. Inny to już by wlepił, wiadomo, znaczy inny. Myślę, że w Polsce już by policja mi wlepiła, nie byłoby ostrzeżenia. Jakoś nie pamiętam, jak jeździłem i dostawałem jakieś małe mandaty za coś, nie wiem, to nigdy nie było pouczenia, niczego, tylko od razu pach i mandat. Chyba że się zmieniło trochę. Trochę bardziej wyrozumiali są, ale tutaj policja naprawdę jest wyrozumiała, jeśli chodzi o takie małe jakieś wykroczenia. Potrafią e, najpierw pouczyć. Wystarczy, że się naczepią tej kasy e, za te, za radary, które mają nastawiane wszędzie. Jak to się mówi, mądry zawsze ma szczęście. No i czasem zdarzy się i mi je mieć. No nic, trzymajcie się, do następnego, cześć.